W niedzielę osiemnastego sierpnia przez miejscowość Powiercie, kolonia w powiecie kolskim, województwo wielkopolskie, przeszła trąba powietrzna, która wyrządziła znaczne szkody. To już siódme takie zjawisko odnotowane w Polsce w bieżącym roku, co świadczy o rosnącej częstotliwości występowania ekstremalnych zjawisk pogodowych na terenie kraju. Zniszczenia są ogromne. Trąba powietrzna pojawiła się w Powierciu, Kolonii przed godziną siedemnaście przecinek zero zero i towarzyszyła przechodzącej przez region burzy. Zjawisko było krótkotrwałe, ale mimo to wyrządziło poważne szkody. Według świadków silny wiatr zerwał lub uszkodził dachy co najmniej ośmiu budynków mieszkalnych oraz gospodarczych. Strażacy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Kole musieli interweniować kilkukrotnie, głównie w Powierciu, Kolonii oraz w dwóch pobliskich miejscowościach. Łącznie w działaniach wzięło udział jedenaście zastępów strażackich, czyli pięćdziesiąt jeden strażaków. Na szczęście, mimo poważnych zniszczeń, nie odnotowano żadnych ofiar ani osób poszkodowanych. Dziś, około godziny szesnaście przecinek pięćdziesiąt, w miejscowości Powiercie, kolonia koło Koła, wschodnia część województwa wielkopolskiego, przeszła siódma odnotowana w tym roku w Polsce trąba powietrzna. Według relacji świadków, trąba powietrzna związana z przechodzącą burzą uszkodziła lub zerwała co. pic kropka twitter kropka com slash htatoki Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej, I M G W, wydał dla powiatu kolskiego ostrzeżenie drugiego stopnia przed burzami, które obowiązywało od niedzielnego popołudnia do poniedziałku rano. Prognozowane były intensywne opady deszczu od trzydziestu pięciu milimetrów do pięćdziesięciu pięciu milimetrów, porywy wiatru osiągające dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę oraz lokalne wystąpienia gradu. Dodatkowo Rządowe Centrum Bezpieczeństwa, R C B, wydało alerty ostrzegające przed gwałtownymi burzami i silnym wiatrem, które miały utrzymywać się przez całą noc z niedzieli na poniedziałek w wielu regionach kraju, szczególnie w południowej Polsce. Według polskich łowców burz, trąba powietrzna w Powierciu, Kolonii to już siódme tego typu zjawisko w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Wzrost częstotliwości występowania trąb powietrznych jest zjawiskiem niepokojącym, szczególnie w kontekście zmian klimatycznych. Dane z European Severe Weather Database, E S W D, pokazują, że naukowcy wskazują, że burze i tornada to złożone zjawiska meteorologiczne, a ich częstotliwość i intensywność mogą być związane ze zmianami klimatycznymi. Chociaż nie ma jednoznacznych dowodów na bezpośredni wpływ globalnego ocieplenia na wzrost liczby trąb powietrznych, to coraz częstsze i bardziej intensywne burze są alarmującym sygnałem. Uwaga wykrzyknik wykrzyknik nowe ostrzeżenia meteorologiczne I M G W wykrzyknik wykrzyknik silny deszcz z burzami trzy wysokość opadu od osiemdziesięciu milimetrów do dziewięćdziesięciu milimetrów.
punktowo do stu milimetrów. Opadom towarzyszyć będą burze z porywami wiatru do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, możliwy grad. Czas obowiązywania do osiemnaście przecinek zero zero dziewiętnaście zero osiem H T T P S slash slash t kropka co slash dik zero k pic kropka twitter kropka com slash vfdzgmaek ks. Niedzielna trąba powietrzna w Powierciu, Kolonii stanowi kolejne ostrzeżenie przed rosnącym zagrożeniem ze strony ekstremalnych zjawisk pogodowych. Choć tym razem nie odnotowano ofiar, to zniszczenia materialne są znaczne, a sytuacja ta pokazuje, jak ważne jest przygotowanie się na takie wydarzenia. Od godzin porannych nad naszym krajem, w środowisku chwiejnej i wilgotnej masie powietrza zwrotnikowego, pojawiają się burze, które początkowo pojawiły się na Podlasiu. Wczesnym popołudniem na granicy ziemi łódzkiej i Mazowsza, na S I E Wielkopolski, nawet Trójmiasta. pic kropka twitter kropka com slash dlyguswsna.